Cześć, jestem Kamil i witam na moim kanale. Dzisiaj robię coś bardzo fajnego. Coś, na co bardzo długo czekałem, czyli przymierzam ościeżnicę. Mam nadzieję, że będę mógł powiedzieć montuję ościeżnicę, a nie tylko przymierzam ją. No ale chociaż zacznijmy od rozpakowywania. To, to trwało dosłownie pięć minut i ościeżnica zamontowana. I teraz tak, e, będę ją musiał zdemontować oczywiście. Jedna rzecz, której nie przemyślałem, znaczy nie przemyślałem, nie wiedziałem. Myślałem, że ona jest regulowana z obu stron. Na zasadzie, że jak chcę, to sobie tą część wysunę, albo tą od wewnątrz wysunę, ale regulowana jest tylko jedna strona, ta od wewnątrz. Niestety, wolałbym tą od zewnątrz i już tłumaczę dlaczego. Jeżeli regulowana byłaby strona od wewnątrz, to w tej chwili już bym na stałe zamontował tą ościeżnicę, część zewnętrzną bym zdjął całkowicie, wyciągnął ją stąd i mógłbym spokojnie sobie zaszpachlować ściany, ale zrobiłbym to pojutrze, bo dziś i jutro skupiłbym się na zrobieniu cokołu. Z cokołem czekałem na ościeżnicę dlatego, żeby jak najbliżej ościeżnicy dojść płytką, żeby to ładnie wyglądało. Ale Będę musiał poczekać, aż ta ściana <laughs> będzie gotowa. Muszę, muszę chociaż przy ościeżnicy zrobić porządek z, e, ze ścianą, ze wszystkimi łączeniami i tak dalej. E, I dopiero mogę ją zamontować i dopiero jak ją zamontuję, to mogę robić cokół. No miało wyglądać to inaczej, wygląda inaczej, więc mały zwrot akcji, ale tak to będzie wyglądać mniej więcej. I teraz y, trochę o ościeżnicy. Jakby to jest jeden z najtańszych modeli dostępnych w marketach i jest to jego kolor to beton. Nic, nic bardziej jakby oczywistego, no może nie oczywistego, takiego twórczego nie ma, jeżeli chodzi o nazwę. E, niesamowicie dobrze pasuje do łazienki. Nie pomyślałem o jednym, że do całego domu za bardzo nie pasuje. Ale trudno. <laughs> Już za późno na zmianę zdania, nie będę tego oddawać. Pasuje mi to, bardzo mi się... Ta łazienka to będzie takie miejsce, gdzie będę mógł zaprosić kogoś i powiedzieć: patrz jak ładnie. Nie patrz na resztę domu, patrz tu. I ktoś wtedy powie, a czy to jest funkcjonalne? A ja powiem, patrz jak ładnie. Dobra, żarty żartami. E, <laughs> montaż prosty, lekko rozszerzyć, wsunąć, zamk-, złożyć. E, nawet ko- takich osłonek nie zdjąłem, bo, bo podejrzewałem, że to wszystko będzie jeszcze raz wypadać stąd. E, no to w sumie nie wiem, jakby myślałem, że tu się chociaż coś przykręci, ale to tak się po prostu chyba wstawia. Znowu żartuję. <clears throat> Będzie trzeba założyć tą ościeżnicę, poustawiać wszystko, zapianować luzy. Chociaż dużo tych luzów nie będzie, bo jest zrobiony wymiar idealnie pod ościeżnicę. Wymiar, ot-, otwór y, na drzwi jest idealnie wymierzony pod tą ościeżnicę, co chyba mówiłem w poprzednim odcinku, że to było przez przypadek. Powinienem był iść w tą, w tą tańszą ościeżnicę typu stałej wielkości, stałe, no, a, a, ale ona musiała, potrzebowałaby dwóch albo czterech centymetrów więcej. Także ten. <laughs> Nie no, pasuje mi. Wszystko, wszystko mi pasuje. Do ścian, do światła bardzo dobra odległość, jakby to wszystko jest super, dosłownie jest wymierzone pod to. A ciut będzie trzeba tutaj zwęzić, no ale tak jak mówię, trochę piany musi przyjść, tak żeby to wszystko ładnie się nam zlicowało. I muszę przeczytać instrukcję, żeby zobaczyć, jak to się montuje, bo w jakiś sposób na pewno trzeba to zamontować. Tylko jeszcze nie wiem jaki.
Mam nadzieję, że to nie jest na zasadzie, że wypianuj i tyle, i piana to sklei, bo chciałbym, żeby to było jednak tak przykręcone porządnie. No ale zobaczymy. Albo nie. Jest instrukcja. Ech. Już wam mówię, moi drodzy, co to jest. W celu ustabilizowania konstrukcji zaleca się przymocować ościeżnicę dodatkowo kotwami lub dyblami. W tym celu najlepiej wykonać otwory do ich umiejscowienia pod uszczelką w miejscach pod zawiasami i zaczepem zamka. Co? Dobra, to będzie trochę trudniejsze niż myślałem. Ale i tak jest mega proste, więc y, rozbieram to, stawiam obok, mam nadzieję, że się nie zniszczy i zamiast y, montować ościeżnicy na stałe i kleić płytek w łazience cokołu w łazience, będziemy dzisiaj bawić się w ścianę.
Dobra. Nie wiem, co się dzieje, ale już drugi raz będę wyrzucać gips. Z-, rozrobiłem pierwszy, zdecydowanie za gęsty, moja wina. Ale drugi aż ciężko było utrzymać na... To nie jest paca, to nie jest kielnia, na szpachelce. Był tak rzadki, że się, że spływał po prostu. Zrobiłem tylko to, co było widać tutaj. I już nie da się go po prostu nabrać. Masakra jakaś. Wyrzucam go i następny zrobię rzadszy od wody chyba. Tyle mi zostało flizeliny. Potrzebowałbym dosłownie dwa razy takiego kawałka, żeby skończyć. I kolejna partia gipsu zdążyła wyschnąć, zanim skończyłem pracować. Niesamowite to jest. Może ktoś z Was wie i da mi znać w komentarzu, czemu się tak dzieje. W tej chwili naprawdę był już tak rzadki, że dramatycznie się z nim pracowało. Praktycznie mogłem go pędzlem nakładać, a nie szpachelką. No potrzebuję trochę flizeliny. Nie, nie skończę tego. No dobra, nie ma co siedzieć i marudzić, yy, nic to nie zmieni. Więc w tej chwili to wyrzucam. Teraz wyrzucę też gips, który został, który był jak woda, a teraz już nie jest jak woda. I zastanowię się, co robić dalej dzisiaj. Zadałem wam dzisiaj pytanie, czy chcecie vlogmasy, czy nie. osiemdziesiąt trzy procent osób z sześćdziesięciu sześciu głosujących chce. Będę robić coś takiego, że do odcinków będę dodawać segmenty dodatkowe, które będą vlogmasowym segmentem. Nie mam pojęcia, co się robi w takich vlogmasach, więc będę musiał googlować. Chyba trzeba się przebrać na ten segment. Tylko zrobimy tak. O i o, o. I proszę bardzo, jaka okładka.
No dobra, to teraz, jako że jestem mocno nieprzygotowany, nie mam za bardzo rzeczy do zrobienia, ale em, jest coś dla kotków, co wam pokażę. To jest kalendarz adwentowy dla kotów na dwanaście dni, no bo tyle ma grudzień, który ma zabawki. I zaraz wam pokażę wszystkie zabawki, jakie do tej pory już otworzyliśmy. Powinno tego być więcej niż dwie, a powinny być cztery, ale koty już zdążyły gdzieś je zapodziać. Bawią się, naprawdę się tym bawią. Maurycy! Ale teraz śpią. Zaraz zobaczymy, co jest w następnej. Więc <gasps> dwunastka otwarta dlaczego? Przez przypadek chyba. No dobra, dwunastka się lekko otwiera, ale to zostawiamy na koniec. Dzisiaj otwieramy piątkę. Nie no, to śpią jak zabite te kocury. Wszystkie. I kotka. Nie pamiętam, co gdzie było. W każdym razie cztery okienka już są otwarte. Teraz otwieramy piąte. O, myszka! Mamy myszkę. Domyślam się, komu może się podobać ta zabawka. Wszystkim kotom. Jakiś czas temu, na, na zeszłe święta, moja dziewczyna kupiła Raptorowi i Kici taki zestaw z John Dog, z smaczkami i właśnie z myszką, z kocimiętką. Nie wiem, czy ta ma kocimiętkę, czy nie, ale koty po prostu szalały za tą myszką i do tej pory czasami jeszcze są w stanie ją gdzieś skądś wyciągnąć. Ja też nie wiem, gdzie są dokładnie te wszystkie zabawki, bo są pod szafkami, pod, pod kanapą, pod łóżkiem, wszędzie. I e, no cóż, lubią się bawić, to koty. Więc teraz zobaczymy, czy jakoś zareagują. Spróbujemy na Maurycym, bo on nie śpi. O, kiciu. Hm. Jezus. Co tu się stało? Raptor spał na kaloryferze, na którym leży firanka i się obrócił i spadł i trzymała go firanka dalej.
Maurycy ewidentnie potrzebuje chwili, żeby się przełamać. To jest to słowo, którego szukałem. Żeby się przełamać do jakiejś zabawy, do zachowywania się przed aparatem. I może wam się wydaje to śmieszne, ale na aparacie jest taki tej wielkości e, puch na mikrofonie, który ma osłaniać przed wiatrem i takimi rzeczami. No i to jest dla niego takie chyba dziwne. I na dzisiaj tyle to będzie z segmentu vlogmasowego. W ogóle najciekawsze jest to, że jak pierwszy... Były trzy komentarze z pytaniem, czy będę mieć vlogmasy. I jak pierwszy raz to widziałem, to się zastanawiałem, o co chodzi. Drugi raz to samo, ale już wygooglowałem, bo ja to myślałem, że to jest masa vlogów. A nie, że świętowe vlogi. Świąteczne vlogi. E... Świętowe. O Boże. Czasem jak człowiek gada do tego aparatu, to takie głupoty mówi, albo w taki głupi sposób, zupełnie niepoprawnie po polsku. No cóż, to będzie koniec vlogmasowego segmentu na dzisiaj. Jutro może coś innego jeszcze wymyślę. Mam parę pomysłów. Zobaczymy po prostu, jak z ich realizacją pójdzie. Eee, także dziękuję i tak naprawdę to średnio mam co robić w domu. Jest parę rzeczy, które mogę zrobić, ale nie mają sensu za bardzo. Mogę powiesić zasłonkę pod prysznicem, ale nie mogę brać prysznicu, bo nie mam jeszcze baterii. I zasłonka się tylko zniszczy, więc to jest bez sensu. Także nie będę jej wieszać. Jeżeli chodzi o baterię, miała być wczoraj. Przyszła dzisiaj. Nie będę jej również montować, bo jak ją zamontuję, to będę chciał ją od razu przetestować, a przez tą ościeżnicę i to, że nie mogę jej dzisiaj zamontować, nie mogę zrobić cokołu, a bez cokołu nie robię silikonów wszędzie. Także trochę taka transakcja wiązana. Mm, nie chcę robić silikonów na raty, dlatego że nie chcę, żeby mi zaschnęła tubka, tylko dlatego, że sobie wysilikonowałem coś, a innej części jeszcze nie było. Także nie chcę zmarnować. Silikon jest dosyć drogi i chciałbym wszystko naraz zrobić. Mam nadzieję, że do końca tego tygodnia się to uda. Jutro będę na pewno nakładać ten gips taki finiszujący na to, co dzisiaj zagipsowałem. I ten kawałek, którego mi zabrakło, olejemy na razie. Nie wiem, co z nim zrobić. Poszukam gdzieś, może jeszcze jest kawałek flizliny i go tam zatopię. Jeśli nie, <laughs> to będzie taki kawałek niezrobiony. Ale no cóż, lepiej w ten sposób i móc założyć ościeżnicę, wszystko tam pozakończać i tak dalej, niż... W sumie to nie wiem co. Trochę się rozgadałem i trochę zgubiłem wątek, także kończę film na dziś. Nie było dużo zrobione, zapowiedziałem dużo rzeczy. W ten weekend chciałbym już mieć uruchomiony prysznic. Trzymajcie za mnie kciuki. Widzimy się w następnym odcinku jutro. Trzymajcie się, hej. Wow. Maurycy? A, dobra, tam nie ma.